A na killera bota chyba też można, tak mi się wydaje. Dobra, tam jest trójka, tu jest jeden. I chcielibyśmy, chcielibyśmy normalnie iść tam, ale... Ale ta babka jest mega blisko. A początek meczu na Onim jest mega ważny. Ja już widzę, że tamta ścianka jest do rozwalenia. Bo tamto okno... Bo tam będzie okno, a jest ściana. Oj. Dobra, mam cię. Buniara równa się tunel. Dobrze. Szanuję. Teoretycznie tu przez T T można mnie oślepić. O, dobra, mamy... Co za śmieć z sabotażem, nie wierzę, jak można tak grać toksycznie. Metro nudna seria. Ja nie grałem, więc się nie wypowiem. No, jest okno, ta ściana jest do zniszczenia. Mm, dobra, pójdę za nią. Albo i nie. Nikogo tu nie ma. Nice! Dobra, chodźmy za nią. A tu jest syf totem. Fuck, myślałem, że zdążę. Normalnie bym poszedł inną drogą. Mam cię. Hmm. Dobra, na Scourge'a. Podobno mam rozwiązanie problemu, bo chcemy od niego odkupić to miejsce, ale na szczęście jestem u babci i sobie od... No, jeśli możecie odkupić, to czemu nie? Dobra, do gena. O, jest tam Mikaela.
Dobra. Spróbujmy za nią. Nice. Wiem, że go nie ranną, ale ona już wisiała. A wkurza mnie to, że tutaj jest jakiś toksik, który... A. Który niszczy haka w momencie, kiedy killer chce powiesić. Ojej. Ale zlamiłem. Właśnie dlatego nie do końca lubię grać o nim, bo po prostu nie umiem nim grać. Okej. Samuraj Oni dopadnie każdego surwa, co jest toksikiem. Zobaczymy, Jacob. Zobaczymy. Dobra, do Scourge'a nie dojdziemy, ale dojdziemy tutaj. Ktoś jest w piwni. Ja tam metro lubię. No i, znaczy, no mówię, ja się na temat książki mogę wypowiedzieć. Na temat gry niekoniecznie. Dobra. Chodźmy za nią. Yy, nie chcę używać umiejki w tym momencie. A, no i dobrze, że te Mikaele na przemian ścigamy. Bo są dwa geny już skręcone, trzeba już kogoś eliminować z gry. Dobra, spróbujmy tak. Chyba cię mam. Mam cię. Mm, o, dobra, mamy Scourge'a. Ja polecam Borderlandsy. Nie grałem trójkę i mi się mega gra podobała. Okej. To też nie grałem. Eee, tutaj są dwie osoby. I ta po prawej miała kapelusz, to jest y, Mikaela. Ja potrzebuję za Mikaelami gonić. Nope. Eee, ktoś już poszedł po Unhooka. Sorry, nie widzę nikogo innego. Musiałem wyczekać tego. Eee, Borrowda.
Nie, ktoś już za mną szedł. Pewnie, żeby po chamsku zblokować. O Jezu. Eee, gdzie ona jest? Dobra, mam cię. No, fuck it. Eee, na skorże. Nie. Nie ma chamskiego niszczenia haka. Dobra. Dobra. O, ta już ginie. Tam ktoś był. Pytanie kto? Ważne pytanie, kto to był? Ty. Wolę Mikaelę, no ale jak już tu jesteś. Nie wiem, czy tam jeszcze jest paleta, chyba jest. Nice! No i zmarnowałaś paletę, gratuluję. Cyk po buniarze? Bardzo dobrze. Gdzie ona poszła? Nie wiem. Tam jest. Spróbujmy w ten sposób pójść. A ktoś tu też był. No i siema. Za długo wyczekujesz tego specjalnego uderzenia o niego? Bardzo możliwe, petardo. No ja nie, nie gram nim jakoś bardzo, nie? Jacob, nie pisz takich rzeczy, bo Twitch nie lubi. Eee, wrócę się po orby. O. Dobra. Elo. Okej. No, fuck it. Gdzie ona jest? Where is she? Gdzieś tam. Dobra.
Nice. Eee, na Scourge'a. Pamiętam, jak kiedyś nie było killerów per stream. Jedna osoba mogła chyba wykupić aż trzy na raz. Eee, było, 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 było. No dopiero później ogarnąłem, że, że tak jak teraz jest znacznie lepiej, nie? No to też wymagało trochę czasu, nie? Dobra, szukamy włazu. Pytanie, czy szukać go na umiejce, czy nie. Może nie. Wiem, że jestem wolniejszy, ale lepiej będę wykręcał. O! Siema. Mam cię. Mm. Jaki Jake? A ja mówię, powiedziałem Jake? Może się pomyliłem.